Greetings, hurry up! Które z tych dwóch to przywitanie? Dziś w tym odcinku mam zamiar pokazać Ci przynajmniej dziesięć przywitań w języku angielskim, ale nie podam tego w taki nudny sposób, czyli zdania i wyjaśnienie będzie nieco bardziej interaktywniej, ponieważ ja najpierw powiem Ci jakiś zwrot, a później Ty zdecydujesz, czy jest to przywitanie, czy ten ktoś się z Tobą wita, czy może jest to zupełnie inny zwrot, czy słowo niezwiązane z witaniem się. Wchodzisz w to? Ciekawe, ile przywitań uda Ci się rozpoznać i oczywiście też do każdego przywitania dodam jakiś kontekst, gdzie to jest najczęściej używane. Postaram się też powiedzieć coś o wymowie. No to jedziemy z pierwszym słowem. Howdy, sir, a właściwie howdy, sir. I tak, to jest oczywiście przywitanie charakterystyczne dla, uwaga, uwaga, Ameryki, a konkretnie Teksasu. To jest bardzo charakterystyczne przywitanie właśnie tam. Być może ktoś z innych części Ameryki będzie używać tego żartobliwie. Ktoś może z innej części świata też powie ci w taki sposób. Howdy, sir. Ale co ważne, usłyszysz to z pewnością w niektórych filmach, czy też w grach komputerowych. Tak usłyszysz takie właśnie przywitanie. No to lecimy dalej. Czy to jest przywitanie? See you later. Albo see you later. No oczywiście, że nie. See you later. Czy Amerykanin powiedziałby coś w stylu see you later? Czy może nawet niektórzy later? To jest oczywiście odwrotność, czyli pożegnanie się z kimś. To jest do zobaczenia. See you later. See you soon. See you later. Do zobaczenia. To nie było przywitanie. Jak ktoś do ciebie tak mówi i widzi się z tobą, to chyba się nie lubicie zbytnio, prawda? Lecimy dalej. Czy to będzie przywitanie? What's up? Lub też inne tego wariacje. What up? What's up? Na pierwszy rzut ucha osoby, które już coś tam ogarniają angielski, myślą sobie, no nie, to jest pytanie, co u nas słychać? What's up? Jak leci? Co słychać? I my wtedy już być może startujemy, żeby opowiadać o naszym codziennym życiu i coś się wydarzyło, ale to jest zwykłe przywitanie. Wierz mi, że to jest zwykłe przywitanie. Wszystkie te what's up? How are you? How you doing? I inne tego wariacje to najczęściej taka luźna forma po prostu przywitania się z kimś. Więc możesz usłyszeć sytuację, że jedna osoba mówi what's up, a druga odpowiada hey, what's up? I oni się po prostu ze sobą witają. No to lecimy dalej. Czy to będzie przywitanie? Greetings. Greetings. To jest oczywiście przywitanie. To jest taka luźna, być może nawet czasem żartobliwa forma przywitania się z kimś. Coś w stylu naszego uszanowanko. Greetings jest takim pozdrowieniem. Często jest to używane też na końcu listów jakichś. Greetings from Poland, tak? Pozdrowienia z Polski. A tutaj witamy się z kimś w taki sposób. Pozdrawiamy go już na starcie. Greetings, sir. I to mogło być trochę zwodnicze, bo być może kojarzysz to właśnie z zakończeń. Greetings, czy greetings. No to lecimy z następnym. Hurry up. Hurry up. To jest, oczywiście nie jest to przywitanie. Hurry up oznacza pośpiesz się. Gdy ktoś tak do nas mówi hurry up, nie wita się z nami, po prostu pośpiesza nas. Być może tak, pośpiesz się, idź bardziej do przodu. Hurry up, go faster, hurry up. Ale z pewnością przywitaniem to nie jest. No to lecimy z następnym. Sup, sup. Znaczy co to ktoś ma czkawkę? Sup.
Sup. To jest oczywiście przywitanie, ale dość charakterystyczne, takie uliczne, takie slangowe, nawet bardzo slangowe. Z pewnością usłyszysz to w filmach, w jakichś piosenkach. Sup jest skrótem od what's up, what's up, what's up, what's up, what up, sup. Widzisz, to się skraca prawdopodobnie za dziesięć lat będzie tylko p, p, p. No to lecimy z następnym. Czy to jest przywitanie? G'day, g'day, sir. G'day. Czy to jest przywitanie? Czy może jakaś dziwna forma kaszlu? To jest przywitanie? I tak, tutaj dwie kwestie. Po pierwsze, to jest bardzo australijska rzecz, tak? Prawdopodobnie usłyszysz to w Australii. Po drugie, jest to dość stereotypowa forma. Znaczy chodzi o to, że nie wszyscy Australijczycy tak będą mówić. To też tak jest, jak w naszym jak się masz, tak? W każdym podręczniku do nauki polskiego jest jak się masz. Tymczasem my tak nie mówimy do siebie. Mówisz tak do swoich znajomych, jak się masz? Cześć, jak się masz? My tak nie mówimy. Więc tutaj też nie każdy Australijczyk stereotypowo będzie mówił g'day, g'day. I jest to oczywiście skrót od good day, good day, good day, good day, good day, sir. Czyli życzenie od razu dobrego dnia na przywitanie. Następna propozycja. Czy to jest przywitanie? Never mind, never mind. Oczywiście nie jest to przywitanie. To było po prostu takie mniejsza o to. Never mind, a, mniejsza o to. Jeżeli nie chce ci się czegoś tłumaczyć, to po prostu mówisz, a mniejsza o to. Never mind. Oh, just forget about it. Never mind. Następna propozycja. How's it going? How's it going? Czy to jest przywitanie? Tak, to jest taka szybka forma how is it going? Czyli jak leci. How's it going? How's it going? How's it going? I to też jest powiązane z how are you? What's up? How are you doing? I tak dalej, które to zwroty niekoniecznie są pytaniem o to, co u nas słychać, a są po prostu przywitaniem. Następna propozycja. Czy jest to przywitanie, czy może nie? Morning, morning, morning. Coś tu słyszysz? Morning. Oczywiście skrót od good morning. Good morning, czyli dzień dobry. Możesz też w taki sposób, tak na luzie, przywitać się na przykład ze znajomymi. I to akurat charakterystyczna wersja wymowy. Być może ktoś powiedziałby morning, morning, też by tak to mogło działać. Następna propozycja, czy to przywitanie, czy nie. Jeżeli nasza zabawa Ci się podoba teraz, jeśli myślisz sobie, fajne to w sumie, na niektórych rzeczach się gdzieś tam zawiesiłem, zawiesiłam. Nie było tej pewności w stu procentach. Daj mi o tym koniecznie znać, napisz w sekcji komentarzy, jak Ci poszło. Jeżeli lubisz takie zabawy ze mną, to koniecznie dołącz do Enlinado. Tak, Enlinado, jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, albo jesteś wiecznym studentem angielskiego i tak myślisz sobie, chcę w końcu z tym ruszyć, zainspiruje Cię Enlinado pięćset zwrotów, koniecznie sprawdź prezentację. A teraz wracamy do materiału. Czy to jest przywitanie, czy nie? Good to know that. Good to know that. Co ja powiedziałem? Good to know that. Nie najlepszy pomysł na przywitanie. Chodzi po prostu o takie dobrze wiedzieć. Tak mówisz mi coś, a dobrze wiedzieć. Good to know that. Nie jest to przywitanie. No chyba, że nie wiem, dawno żeśmy nie rozmawiali z sąsiadem. Ten mówi do nas hello, a ty good to know that. Good to know that you're still alive. I ostatnia propozycja być może będzie dla ciebie zaskoczeniem. Czy jest to przywitanie, czy nie? You're right.
You right. Czy masz wrażenie, że ja tam pytam, czy wszystko u ciebie w porządku? You right. Tym razem kwestia bardzo brytyjska i też mam wrażenie czasem taka stereotypowa, trochę tak jak z tą Australią z g'day. Natomiast możesz usłyszeć, że ludzie między sobą tak pytają się, czy wszystko u nich w porządku. You right, you right, mate. I oni wtedy niekoniecznie mówią, że yes, I'm fine, bo wiedzą, że to jest przywitanie. Daj znać, czy któreś z tych przywitań było dla Ciebie zaskoczeniem, czy na któreś udało mi się Ciebie nabrać, czy być może zaskoczyła Cię kwestia wymowy, czy czegoś tam nie udało się dosłyszeć. Koniecznie napisz mi o tym w sekcji komentarzy. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!